Hej, yo, witajcie ludziska, z tej strony Brooule, zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Gothic 3 Zmierzch Bogów. No i kontynuujemy naszą rozgrywkę. Poza odcinkiem, jak widzicie, zebrałem sobie już prawie 7000, ale tu wykonałem jeszcze kilka zadań dla Errola, ponieważ u Osza wybrałem, znaczy wczytałem wcześniejsze save'y i jeszcze raz musiałem rozmawiać z Oszem. Wybrałem u niego, że orkowie to są zdrajcy i tak dalej, bla bla bla. I okazało się, że on jest szpiegiem Gorna. I teraz jesteśmy po stronie Gorna, tak mi się przynajmniej wydaje. I szczerze mówiąc cieszę się, że pomimo tego, że wykonaliśmy tyle zadań dla orków, nadal możemy być wierni swojemu przyjacielowi. No i cóż, wykonałem trzy zadania dla Errola, ponieważ nie chciał zanieść mojego listu do Gorna i mnie strasznie wkurza ten typ. Na początku chciał, abym przekazał mu jakieś informacje od Artura z Cape Dun. Później chciał, abym przyniósł mu jakieś tam rzeczy z Faring, a teraz chciał, abym przyniósł mu myto od Nordmarczyków. Mam nadzieję, że to będzie ostatnie zadanie i mnie tam w końcu zaniesie ten list, bo jeżeli nie, no to wsadzę mu ten miecz w oko.
Nie widzę powodu, dla którego miałbym teraz z tobą rozmawiać.
Lepiej zważaj na słowa.
Oto twoje podatki. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy.
Wyśmienicie.
Czy teraz dasz Gornowi mój list?
Muszę policzyć to złoto.
Problemy same się rozwiązują.
Może sam pójdziesz mu go zanieść.
Widzę, że nadal masz...
A dlaczego miałoby być inaczej?
Nigdy nie wiesz, co się może zdarzyć. Idą zmiany.
Wiem, człowieku, wiem.
No, w końcu mnie wpuścił, pieprzony gnojek. Na całe szczęście, ponieważ co chwilę miał jakieś problemy do mnie, gnojek zasrany w dupę. Sorry ludziska, ale strasznie mnie wnerwia ten typ. To jest chyba najbardziej irytująca postać w historii Gothica, nawet wrzut był.
Tu jest napisane coś o
Znaczy bardziej wkurzający niż wrzut nawet. Dobra, otworzymy te skrzynki. Co my tutaj mamy? Max siła życiowa, o! Świetnie, weźmiemy sobie i wypijemy tą miksturę. Okej. Dobra, max siła życiowa, świetnie. No i lecimy do Gorna, mam nadzieję, że nas wpuszczą. Tak. Gorn, gdzie jesteś? Jest nasz przyjaciel! Kochani, mogę otworzyć tą skrzynkę? Nie zdenerwuje się Gorn? Nie zdenerwuje się. Co my tutaj mamy? <gasps> Topór bojowy barbarzy, ale zajebisty! Wiecie, że to jest topór Gorna? I się na mnie nie zdenerwował nawet. Widzicie? Ale fajnie. Możemy to sprzedać za ostre hajsy. Super. Będziemy mogli sobie kupić ten hełm, o którym mówiłem. I tu kolejny miecz! Ja pierdzielę. O, to jest ten miecz, który mam na sobie. Ale elegancko. Dobra, zapiszemy grę i gadamy z naszym przyjacielem.
Witaj, ty stary draniu. Widzę, że jak zwykle tkwisz w kłopotach po uszy. Czy beze mnie niczego nie potrafisz zrobić dobrze?
Na Innosa to ty! Wspaniale! Szybko, chodźmy zapolować na orków. Nie, nie, zaczekaj! Najpierw uczcimy nasze spotkanie jakimś posiłkiem.
<laughs> Widzę, że wielki Gorn nic a nic się nie zmienił.
<laughs> To prawda. <laughs> Gdzie się podziewałeś, ty draniu? Wiesz, że niektórzy z nas myśleli już, że nie żyjesz.
Świetnie.
Podróżowałem.
Cieszę się, że widzę cię żywego i w pełni sił. Pojawiły się już plotki, że Xardas wysłał cię do Innosa.
Nie, nie uczynił tego.
A co się z nim stało? Czy masz coś wspólnego z jego tajemniczym zniknięciem?
Czemu o to pytasz? Przybywam z Silden.
Ach, Inog! Doszły mnie słuchy, że miał on jakieś problemy z orkami.
Tak, mówią, że to wszystko przez ciebie.
Co?
Skoro zdecydowałeś się zaatakować Thorusa.
Skoro zdecydowałem, musiałem go zaatakować.
Co?
Kiedy tu ubawiłeś się w chowanego z Xardasem, ja musiałem pilnować porządku w całej Myrtanie. Thorus chciał podstępem przejąć władzę w Myrtanie.
Jesteś pewny?
Oczywiście, że jestem. Mam szpiegów w całej Myrtanie.
Ufasz im?
Ba, dlaczego sam tego nie sprawdzisz?
Jak?
Odnajdź pewnego maga kręgu wody.
Po co?
Człowiek ten często pomaga mi gromadzić informacje. Thorus potrzebuje smoczych kości.
Mam smocze kości.
Mag powinien wiedzieć dlaczego.
Te kości znaleźliśmy w Faring, ludziska.
Gdzie go znajdę?
W jaskini, w której wcześniej była Okara.
Dobra, ale gdzie była Okara? Okara była koło Myrtany chyba, tak? Montery. Dobra, także nauczymy się walki. Siła chce lepiej walczyć toporem. Nauczymy się silnego parowania ciosów tarczą. Dobra, ile mam punktów? Mam 10 punktów do rozdania. Dobra. Cóż, ludziska. O, tutaj jeszcze żelazna włócznia. Wiecie co, zapiszę grę. A, widzicie, Gorn się tutaj nie denerwuje z tego powodu, że sobie biorę te jego itemy. Dobra. Także lecimy teraz do Faring, aby sprzedać te rupiecie, które mamy. I przy okazji kupimy sobie ten świetny hełm i być może jakąś tarczę, o ile starczy nam pieniążków. Czekajcie, zobaczę, co to jest za toporek, który mamy. Topór barbarzyńcy. Obrażenia od ostrza. Obrażenia są, powiem wam szczerze, małe. Mój miecz jednoręczny zadaje większe obrażenia. Także raczej z tego nie korzystam, ale to naprawdę genialnie wygląda, ten topór barbarzyńcy. Dobra.
Co by ci sprzedać? To ci sprzedamy oczywiście. To ci sprzedamy, to ci sprzedamy. No i mamy 21 tysięcy z kawałkiem. Dobra, oczywiście kupujemy od niego... A, on nie ma tego hełmu. El bastardo, co ty tutaj masz? Same gówna. Ciężka, krwawe żniwa. Dobra. Nic poza tym. O, jeszcze ciężki pancerz Nordmarczyka ma, ale mamy lepszy pancerz, także... Cóż. Lecimy teraz do Myrtany, ludziska. Do Myrtany, co ja w ogóle gadam? Do Montery. Ponieważ w Monterze znajduje się pewien handlarz, u którego możemy kupić znakomite przedmioty. No i później polecimy sobie do Okary, o ile jeszcze pamiętam, gdzie ona się znajduje. Weteran, łowca, to ten.
Zostaw, zrobię sobie przerwę. Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Tak. No i spójrzcie, o właśnie chodziło mi o ten hełm, jak widzicie, jest naprawdę świetny. No i też świetnie kosztuje, ale oczywiście nie żałujemy. Co tu jeszcze mamy? No jeszcze jakiś znakomity, znakomity pawęż, ale niestety nas na niego nie stać. Dobra, także bierzemy sobie nasz hełmik nowy. Świetnie. Ale znakomicie teraz wyglądam. Ty. Świetny hełm, naprawdę. Dobra. Także cóż, ludziska, możemy chyba teraz ruszyć do Okary. Mam nadzieję, że jeszcze pamiętam, gdzie ta Okara się znajduje. Ona się znajduje gdzieś w tamtą stronę. Z tego co pamiętam. Musimy iść przez ten las. Pamiętam, że z Denisem, czy jak mu tam... Nie z Denisem. Pamiętam, że tutaj była taka farma. Tam, w Gothicu w podstawce. I tam jeden chciał właśnie udać się do tej Okary. Zobaczymy, czy ona przeżyła w ogóle. Jeszcze będziemy musieli się tutaj wyuczyć siły być może. Tak, siły, ponieważ chcemy mieć tutaj większe obrażenia. Tym bardziej, że walczymy tutaj w walce wręcz. To będzie chyba znakomity pomysł. Dobra, lecimy. Nawet nie wiem, czy dobrze idę, kochani, ale co tam? Nie wiem, czy ona była... O, coś tutaj jest? Nie. Mi się wydaje, że musimy trochę skręcić, chociaż... O, tam coś mamy. Jakieś wieże. To raczej nie jest Okara. Chociaż, poczekajcie. Być może. Nie, to nie jest Okara. Pamiętam już, ludziska, tą miejscówkę. Tędy właśnie przychodziliśmy, gdy szliśmy z tym typem, który chciał się dostać do Okary. To akurat pamiętam, także musimy się trzymać tego klifu, tego wzgórza, o. Dobra.
No i chyba powoli się tutaj zbliżamy już do tej Okary. Sorry ludziska za te krótkie, znaczy za te spadki, ale gra się oczywiście musi wczytać, no i takie coś niestety występuje. Okej, tutaj mamy wilki. Kurde, nie trafiłem. Bio! Ile wilków? Hej, bez jaj. Nie chcę się z wami walczyć. Dobra, mówi się trudno. Trzeba. Trzeba! Ej, co ty robisz? Dawaj to na jedynkę i wyciągaj ten miecz. Ale obrażenia są troszkę mniejsze, jak widzicie. Dobra, udało się zabić to ścierwo, ja pierdzielę. Ale trochę problemów było, bo one są, te wilki są naprawdę szybkie. No i trzeba naprawdę tutaj uważać. Ja oczywiście klikałem tylko lewy przycisk myszy na pałę. Mogłem oczywiście się tutaj troszkę wycofać i dopiero zaatakować, no ale to jestem ja. Nie mów, że to jest ciężka skrzynia. Nie, to jest metalowy kuferek. Wow, ile wilków. Co my tutaj mamy? Dobra, kolejne przedmioty. Chodźcie do mnie. Chodź do mnie. Ale mnie wnerwiacie. Czekajcie, ludziska. Nie! Jezus, ale fuks. Wow, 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 wow. Tak jak mówiłem, ludziska, mówię to tyle razy, nienawidzę walczyć z wilkami. Do widzenia, panu. Gdzie jest Okara teraz? Okara, Okara, Okaro, gdzie ty jesteś? Ale chyba się zbliżamy. Tak, to jest Okara? Nie, to nie jest Okara, to jest jakaś... Nie, czekajcie, tak, chyba zbliżam się do Okary. Chyba. Nie, to nie jest Okara. To jest jakaś jaskinia, która jest pusta jak nie wiadomo co. Tutaj niczego nie ma. Mam takie przeczucia, że będę miał pewnie problemy ze znalezieniem tej pieprzonej Okary. Zapiszemy sobie grę, pójdziemy sobie troszkę tutaj. Ale nie, tutaj na pewno nie. O, tam mamy szkielety. Już.
Gdzie jest Okara do jasnej, ciasnej? Cholerne problemy ze znalezieniem teraz mam tego. Niechby to szlak. Tutaj mamy jakąś... Jakieś ruiny. To na pewno nie kojarzę tych ruin za Chiny. No tu ścierwojady. Ile ścierwojadów? Nie chcę się z wami walczyć. Do widzenia. Pa, pa, pa. Dobra, zobaczymy, co się znajduje w tych ruinach. Jakaś skrzynka, pewnie ciężka. Nie, to jest metalowy kufer. Po prostu. A w kuferku, a w kuferku, a w kuferku... Same słabe rzeczy. Dobra. Gdzie w ogóle poleciałem? Ojej, tutaj jest Okara, ludziska. Dobra, mamy tutaj wszystko zaznaczone. Ale ze mnie tutaj ślepok. Dobra, ludziska, wybaczcie mi. Okara, Okara, Okara. Dobra, lecimy. Nawet nie wiedziałem, że mamy to wszystko zaznaczone na mapie. Chyba w Gothicu w trójce, w podstawce. Nie mieliśmy czegoś takiego. A tutaj proszę. Wszystko jest pięknie, ładnie zaznaczone. O, tak, już widzę Okarę. Tutaj gdzieś była na dole... Na dole przejście gdzieś było. Tylko nie pamiętam, którą stroną. Gdzie tu jest wejście? Poczekajcie, wybadam tylko. O, już tam kogoś słyszę. Tutaj jest, dobra. Kim ty jesteś, człowieku? Tajemniczy wędrowiec.
Nie szukaj wiadomości, lecz możliwości uniknięcia złego wyboru. Nie mówię o
Dobra, idź sobie. W ogóle nawet nie rozumiem, o czym mówisz. Hello, gdzie jesteś, człowieku? O, chyba jakiś ork. Wow, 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 wow. Okej, ludziska, musiałem zrobić krótkie cięcie, ale wracamy, ludziska. W tej okarze byli orkowie, znaczy są orkowie. Nie wiem jakim cudem, ale trzeba ich oczywiście zabić. Problem jest tylko taki, że kończy mi się już powoli... Znaczy, kończy powoli. Skończyły mi się już mikstury. Zostały mi ostatnie dwie. Ale mnie wnerwiasz.
Do widzenia panu. Bierzemy złotko. Pyk, pyk, pyk. No i lecimy dalej. Mam nadzieję, że będzie jakieś łóżko, z którego będę mógł skorzystać. O, tam jest mag wody, o którym była mowa. Jak widać Torus... Kan! O cholera. A ty czego tutaj, ziomek? Widać ten Torus bardzo chce się pozbyć tego. Wow, wow, wow. Bardzo chce się... Nie! Kurde! Aj, kurwełę mać. Niechcący dwa razy... Dobra, nieważne. Spróbujemy go wykończyć kuszą. Tego głupiego kana. Tylko zanim kuszą ja go zabiję, on jest taki mocny ten kan. Znaczy wytrzymały. W sumie obrażeń też ma całkiem sporo. <laughs> Dobra. Panie Kanie, panie Kanie. Wow, widzicie, obrażenia są strasznie małe. Dobra, wiecie co, ja go tutaj lepiej wykończę mieczem. Będzie lepiej. Wow, coś mi się gra zacięła i to fest. A mnie wnerwiasz. Zaraz ginę, nie! Wiecie co, wyleczę się. Wow, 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 mało brakowało. Ale ten koleś jest naprawdę wytrzymały. Kanio. O! I umarł. Co ty masz, człowieku? Wow, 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 ciężka kusza, ale zajebista. Miecz zakonu. Wow. Ciekawe przedmioty. Widzicie, na koniec ładne tutaj pieniążki można zarobić.
Dziękuję, że zdecydowałeś się mnie uratować.
To był mój obowiązek. Powiedz mi jedną rzecz, magu. Torus szukał ostatnio jakichś smoczych kości. Muszę wiedzieć dlaczego.
Nie sądzę, by to robił.
Czemu tak twierdzisz?
Smocze kości są bezużyteczne, synu. Smocza magia zamiera wraz ze śmiercią smoka.
W takim razie Torus szuka czegoś innego. Dlaczego Kan cię bił?
Próbował mnie zmusić, abym przyłączył się do Torusa.
Bił chyba, chciał cię zabić.
W jakim celu byłeś mu potrzebny?
Kan nigdy nie był zbyt rozmowny.
No to cieszę się, że znalazłem się tu na czas.
Musiałeś się tu znaleźć.
Jak to? Nie rozumiem.
Jeszcze wielu napotkanych rzeczy przyjdzie. Zamiast tego zastanów się nad wyborem, którego musisz dokonać. Było ci pisane, żebyś tu przyszedł. Ale to, czy mnie uratować, czy nie, było już twoim wyborem. A teraz idź.
Naucz mnie czegoś, chcę podążać ścieżką natury, ścieżką wiedzy. Daj mi najwyższą wiedzę o starożytnej magii. Wiecie co? Weźmiemy sobie tutaj, zapiszemy grę.
Przemiana, oswojenie, sen. A, dobra. Widać, niczego mi tutaj nie nauczysz ciekawego. Mamy pulpity. I tak tutaj.
Nie ma tu nic ciekawego.
No, nic ciekawego.
Już to wiem.
Tutaj też nie. Dobra, kochani, także teraz możemy ruszyć chyba do Gorna z powrotem. Porozmawiać z Gornem. Pewnie będzie kolejny questik do wykonania, ale co tam. Mamy tutaj już, widzicie, 20 punktów. Aby nosić tą kuszę, którą zdobyłem, musimy mieć 150 siły, także musimy jeszcze wyuczyć się troszkę siły u Anoga, powiedzmy, albo u Gorna, tu już jeden kij, że tak powiem. A my tutaj byliśmy w tym miejscu. No tak, dobra, byliśmy tutaj już na początku odcinka, kojarzę. Nie, nie byliśmy tutaj. Albo byliśmy? Cholera wie, no kojarzę tę miejscówkę. Tak, byliśmy, tu jest ciężka skrzynia, dobra. Także cóż, kochani, ruszamy teraz z powrotem do Gorna. Tak swoją drogą już powoli kończymy ten dodatek. Jeszcze kilka odcinków i będzie koniec. Wow, wybaczcie ludziska za mojego psa. Dobra. Kurde, nawet nie wiem ile nagrywam, znowuż nagrywam na ślepo. Tralalala. Ile do kolejnego poziomu mi brakuje? La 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 la, 10 tysięcy, wow, trochę dużo. Za resztę punktów chciałbym się tutaj wyuczyć troszkę wytrzymałości, albo nie siła, wszystko będziemy pakować w siłę, aby mieć tutaj jak największe obrażenia. To jest chyba dobry pomysł.
<laughs> Doskonale.
Kan nie żyje, a mag został uratowany, nie mam już dla ciebie żadnych zadań. Weźmiemy tutaj... Się nauczymy tej siły trochę, super.
Tak.
No i założymy sobie tą piękną kuszę. Kurde, mógłbym ją sprzedać, ale... Aha, musi mieć tutaj mistrz strzelectwa, czyli musi mieć do Anoga jeszcze. Tylko za dwa poziomy dopiero. No trudno się mówi, kochani, także... Muszę zdobyć dwa poziomy.
Zaraz ci powiem. Wróciłem, aby zjednoczyć Myrtanę.
Dlaczego?
Przyjacielu, widziałeś, jak przelewam krew po to, by Myrtana mogła być wolna od wpływu bogów. Widziałeś, jak przelewam krew po to, by ludność tej krainy miała szansę na życie w nowej, przepełnionej pokojem Myrtanie. Czy ci ludzie skorzystali z tej szansy? Myrtana ma się lepiej czy gorzej?
Racja, racja.
Chciałbym ponownie zjednoczyć Myrtanę. Potrzebna mi jest twoja pomoc.
Wyśmienicie. Na Innosa bierzmy się do roboty, ale chwileczkę. Teraz nie mogę do ciebie dołączyć.
Dlaczego?
Mam pewne niezałatwione sprawy z Thorusem. Rzuciłem wszystkie swoje oddziały do walki z nim.
Co to za niezałatwione sprawy?
Ostatnio zajmował się on jakimiś ciemnymi sprawami. Postanowiłem upewnić się, że on i jego orkowie nie wpadną na jakiś głupi pomysł.
Ale co on właściwie zamierza?
Nie jestem pewny, dozbraja się i rekrutuje jakichś magów. Znam Torusa i wiem, że to nie wróży nic dobrego.
Niedobrze. Myślę, że gdybyśmy zwiększyli liczebność naszych oddziałów, to moglibyśmy wspólnie opracować jakiś plan przeciwko Torusowi.
Skąd zdobyć te oddziały?
Lee.
Ach, tak, Lee. Gdyby jego oddziały nam pomogły, ja mógłbym wtedy pomóc.
Świetnie. W takim razie porozmawiam z Lee.
Wracaj szybko, jest tutaj jeszcze wielu orków do zabicia. Nie licz na to, że zostanie.
Wrócę.
Dobra, także teraz możemy porozmawiać sobie z Lee. Mam nadzieję, że ten strażnik, który pilnuje tej bramy w Vengardzie, wpuści nas bez problemu. Na pewno będą jakieś questy w sumie do wykonania. Także cóż, kurde, nie mam właśnie teleportu tam, niestety. Teleport do Vengardu znajduje się właśnie w Pałacu Królewskim. Także wiecie co, pójdziemy sobie do Faring i z Faring ruszymy do Vengardu. Będziemy mieli właśnie najbliżej wtedy. Ale kochani, już zbliżamy się do końcówki gry. Wykonamy zadanie dla Eli chyba. No i będzie to już koniec. Ale najpierw musimy ruszyć do Vengardu. Dobra, Vengard jest tutaj blisko. Także raczej nie będzie problemu z dostaniem się tam. Dobra, tylko poczekajcie, na jakieś skróty mogę sobie tutaj pójść? Nie mogę. Lepiej pójdziemy tutaj główną drogą. O, tutaj naprzeciwko, na końcu tego mostu, znajduje się złodziej, któremu możemy wyjawić informację, gdzie znajdują się bogaci kupcy, bowiem ten koleś, on kradnie bogatym, a daje biednym. Zobaczymy, czy quest...
Zajmij się swoimi sprawami.
Nie. Jednak tutaj jeszcze nie rozmawialiśmy z jakimś konkretnym kupcem. Chociaż w ten kupiec w Faring był zajebisty, ten Khalid czy Kalif, cholera wie jak on się nazywał. Ale wiecie, o kogo mi chodzi. Dobra, powolutku, powolutku zmierzamy do Vengardu. <clears throat> Gdy wbiję kolejny poziom, to oczywiście wyuczę się, jak już mówiłem, korzystanie... Wow, mistrza strzelectwa. Co to jest? Nosorożec, uciekamy. Nie chcę się z nimi walczyć. Aha, no tak, ludziska, będę musiał jeszcze kupić mikstury. O tym też nie mogę zapomnieć. W ogóle najlepsze jest to, że w tym let's playu ani razu nie kupiłem mikstury. Nie, kupiłem na początku gry chyba dwie. <coughs> A tak nie kupowałem żadnych mikstur.
O, ale ten Vengard jest naprawdę duży. Lee tutaj się naprawdę nieźle trzyma. Dobra. O, skrzynka. Czekajcie, tej skrzyni nie zauważyłem akurat jakimś cudem. Ciężka skrzynia, elegancko. Kolejna, kochani. Ciężka kusza. My tą kuszę już mamy, więc możemy sobie ją sprzedać. Mamy dwie ogólnie w ekwipunku. Jedną od Kana, drugą właśnie tutaj z tej skrzyni. <clears throat> To mamy kolejną skrzynię, która jest metalowa. Nie możemy jej otworzyć.
Niemożliwe.
Elegancko. Dobra, ludziska, także bez zbędnego pitolenia lecimy. O, handlarz. Co masz ciekawego? Wow. Bardzo mnie to cieszy. Co by ci tu sprzedać, ziomek? Sprzedamy ci miecz zakonu. Łapaj. Sprzedamy ci to. Sprzedamy ci nocny porażacz. I to ci sprzedamy. Widzicie, pieniążków już mam naprawdę sporo. Handluj. Okej. Te pieniążki powinny mi na razie w zupełności wystarczyć. Tylko którędy teraz się szło do Lee? Gdzieś powinno być tutaj przejście do górnej części. Ale to chyba było po tej stronie. Poczekajcie, źle chyba poszedłem.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
La la la, tak, dokładnie. Zapiszemy sobie grę.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Czy jest to jakiś alchemik, u którego będę mógł kupić mikstury? A, nie chcę mi się, powiem wam szczerze, szukać w tym mieście. Ale tutaj kogoś mamy, czekajcie. Jak Jacob.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Nie możemy z nim porozmawiać.
Stać! Ani.
Witaj. Chciałbym się zobaczyć z Lee. Mam do niego ważną sprawę.
Lee jest teraz zajęty. Poszedł się spotkać z mieszkańcami miasta, których ogarnęła panika.
Coś się stało?
To ty nic nie wiesz? Przez ostatnie 2 tygodnie ludzie żyją w ciągłym strachu, a wszystko to z powodu tajemniczej choroby, która zdaje się bardzo szybko rozprzestrzeniać.
Nie pochodzę z tych stron. Co to za choroba?
Ludzie dotknięci nie dostają ataków szaleństwa. Zaiste mroczne czasy nastały.
To prawda. Dlatego właśnie tu jest.
Nie, ale szukamy człowieka, który może coś wiedzieć.
Kto to?
Ja.
Ma na imię Mark, to wojownik, który okrył się niesławą.
A.
Wojowniku, jeśli pomożesz nam rozwiązać nasz problem, to myślę, że Lord Lee z radością się z tobą spotka.
Rozumiem. Z przyjemnością pomogę ludowi Myrtany.
Porozmawiaj z Markiem o artefakcie. Tylko gdzie jest teraz ten typek?
Może w Ardei. Aha, musimy iść do Ardei, spoko. Ardea jest to na szczęście... Aha, no nie mamy tutaj teleportu. Kurde. Będziemy musieli tutaj z buta iść, ale walić to. Dobra, wezmę te informacje i na tym zakończę ten odcinek, który trwa i tak już dosyć długo. Mark, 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 Mark. Gdzie teraz tego typa znajdę? To jest dobre pytanie. To jest mieszczanin. Może tutaj. Hehehe, nie ma go tutaj. Pewnie teraz będą problemy ze znalezieniem tego typa. Ale oczywiście postaram się go znaleźć. W Ardei, z tego co wiem, znajduje się też ciężka skrzynia, którą sobie oczywiście wyniuchamy, ale to za chwileczkę.
Czemu nie?
Znajdę tylko tego typa.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
O, jest.
Wojownik Mark!
Oddawaj mój artefakt, ty orkowy pomiocie!
Co?
Artefakt! Artefakt! Artefakt!
Wybacz, ale...
Zostaw mnie w spokoju.
Co?
Zwalaj tego na innych.
Co to za typ? Mark, no z nim mam pogadać.
Jakbyśmy nie
O co mu chodzi?
Już dalej nie mogę.
Okej, ludziska, na tym zakończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie mój kanał i do zobaczyska do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!